Witam na moim kanale. Oto zdobycze z odwiedzin na pchlim targu. To udało mi się wczoraj kupić. U nas tu w Toruniu odbywają się takie właśnie zawsze w niedzielę. Odbywa się tak zwany pchli targ. Bardzo dużo, bardzo mocno się to rozpowszechniło, bardzo dużo sprzedających różne, różne rzeczy. Lubię tam chodzić, lubię to odwiedzać. Czuję się nieraz jak w muzeum. Tyle rzeczy jest staroci. Ja kupiłem sobie dwa małe modelarze. Udało mi się tam dostrzec na jednym z takich stoisk i zupełnie nierozpakowany, oryginalny, zapakowany model w skali 1,72 AH-64D Apache. Ale to omówię w osobnym takim filmiku pod tytułem Co w pudle. A teraz przejdę do omówienia i pokazania Wam, co się znajduje w tych małych modelarzach. Jak kogoś ciekawi, zapraszam. I tak, numer z 1986 roku, numer 8. Jest to samolot, polski samolot myśliwski P-11C, opracowany przez Bohdana Wasiaka. Ja w odcinkach o małym modelarzu już go przedstawiałem, bo już ta seria rocznik 1986 już się ukazała. Zapraszam na odcinek na kanale. Natomiast dla zainteresowanych pokażę, co udało mi się tu nabyć, jaki egzemplarz. Egzemplarz taki, no w takim trochę stanie już. Tu jest okładeczka rozerwana, tutaj zastrzępiona, tu coś napisane. Ale wnętrze generalnie w dość dobrym stanie. Karton, no troszeczkę ta powłoczka już jest żółta. Natomiast wnętrze w dobrym, nieporwanym, dobry druk, bez przesunięć. Także obejrzałem i kupiłem za całe 15 zł ten egzemplarz. Skala oczywiście 1,33 w kartonie. Jedna na pierwszej stronie. W zasadzie poszycie kadłuba, ster kierunku. Dwie następne to są skrzydła. Tu mamy wzmocnienia do skrzydeł, czyli takie, może wezmę ołówek, czyli wzmocnienia naklejamy tu użebrowanie wręgi i w ten sposób jest wzmocnione skrzydło. Tu jest taki ciekawy rysunek pokazujący Montaż skrzydeł, a w zasadzie ustawienie skrzydeł, geometrii tych skrzydeł, tak żeby nie było zwichrzeń. No i ostatnia stronica z częściami to wręgi do naklejenia. Tu kadłub jest konstrukcji takiej wręgowej, wręga do wręgi, czyli na tak zwany konstrukcja na styk. No i koła, i tutaj mamy tych kółek, to są cylindry, które możemy tu pokazać silnik, cylindry silnika, ponieważ silnik był jakby odkryty częściowo, widoczne były cylindry. No i mamy kilkanaście rysunków, które pomocne przy budowie modelu, przy sklejaniu. Ostatnia strona okładki, trzy rzuty i wykaz, numeracja części, oznaczenie tych części, a okładkę całą projektował Bohdan Wasiak. Drugi model to okręt z roku 1988, numer 45, i jest to brytyjski krążownik przeciwlotniczy HMS Dido w opracowaniu Andrzeja Kraśnickiego. Model w skali 1 do 250, taka troszeczkę skala no dziwna, ale po części pomiędzy 200 a 300, no tak jest to. Na dwóch stronach mamy rysunek, a zarazem rzuty. Tu oznaczenie części takich bardziej tych dużych części, czyli burty i poszycie. Natomiast jeżeli rozłożymy w ten sposób stronę, to mamy na jednej ze stron dwa duże rysunki. Tu mamy też na tym cienkim kartoniku, na papierze, wręgi do naklejenia na karton. No i obracając, bo strony nie są rozcięte, obracając mamy też rysunki, opis budowy. Tu mamy troszeczkę danych technicznych, historia okrętu. Papier już troszeczkę pożółkły, żółkły, natomiast stan w miarę dobry, troszeczkę okładka tu rozdarta.
No i na ostatniej stronie jest zdjęcie tego okrętu. Natomiast wnętrze właśnie, karty z wnętrzem są białe. Karton jest biały, nie zżółkł, tylko zżółkły troszeczkę te elementy, ta część kartonu, która wystawała poza obręb, dlatego że poza obręb okładki, dlatego że jeżeli przyłożę okładkę, to część, jakby arkusze są większe od okładki. Co tu pokażę teraz wnętrze troszeczkę. No i tu mamy poszycie kadłuba. Na co nie zwróciłem uwagi, tak przeglądałem, jak to na dworze dobrze też nie widać, słońce było dość mocne. Natomiast spróbuję tu zbliżyć. Jeżeli naginamy karton, są wyraźnie widoczne takie jakby załamania, zagniecenia, ale podejrzewam, że jest to po prostu od zginania w ten sposób kartonu, aczkolwiek na tej stronie tego nie ma, tylko tu widzę na tych dwóch arkuszach, na tej części pozadrukowanej. No i dobrze, i resztę wnętrza. Te arkusze też są w ten sposób składane, one nie są rozcięte. Oczywiście oba modele, oba jakby karty obu modeli należy pokryć kaponem przed sklejaniem. Tu mamy dość dużo elementów takich do wykonania, do samodzielnego wykonania, czyli szablony tych elementów. Głównie to drut, może patyczki jakieś. Arkuszy z częściami jest sporo, 2, 4, 6, 8. Okręt duży. Tu mamy pokłady. No i często chodzę właśnie, aby coś zdobyć. No, udało się, teraz ktoś tam miał. Rzadko jest u nas to widoczne. Kto nieraz mi opowiadają, że za kilka złotych kupili tam naście takich egzemplarzy małego modelarza. No ale to trzeba po prostu trafić, trzeba tak zwane upolować. Na moim kanale mam filmy, całą serię na temat małego modelarza publikowaną, także zapraszam na kanał, zapraszam na oglądanie. No i to na tyle. Pozdrawiam, cześć.